Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z kariery Kamilem Grabarą w FIFA 22. Dzisiaj rozpoczyna się zimowe okienko transferowe, a my nareszcie mamy szansę, żeby zmienić pracodawcę, bo Kopenhagę już przerastamy. Mamy miesiąc, więc ni to dużo czasu, ni to mało. Tutaj widzimy nasza wartość, całkiem przyzwoita. Musimy oczywiście poprosić o transfer i czekamy na zgodę. No jak widać, chcą, żebyśmy zostali w klubie, ale my się nie poddajemy. Będziemy składać kolejne prośby, nadal chcą, żebyśmy zostali w klubie. Czy trzecia poskutkuje? Tak jest, do 3 razy sztuka. Uzyskujemy zgodę na transfer, czekamy na oferty. I jak widzimy, Al Hilal złożył nam ofertę, ale nie jestem zainteresowany transferem do Ligi Arabskiej, do Krychowiaka nie dołączymy. Następnie Sheffield United, drużyna z Championship, ale tam Grabara już w sumie występował. Chciałbym trafić na najwyższy szczebel rozgrywkowy. Besiktas. No niby najwyższy szczebel rozgrywkowy, ale Turcja moim zdaniem to nie jest kierunek na ten etap kariery. Odrzucamy. Celtic Glasgow, no. Dobrze wspominają tam polskich bramkarzy, Boruc czy Załuska, ale my chcemy inny kierunek. Levante, druga liga hiszpańska, no podobnie jak w przypadku Sheffield United. Zaplecze mnie nie interesuje, odrzucamy. Ajax Amsterdam, no powiem wam, kuźnia talentów. Tam się naprawdę można bardzo dobrze wypromować. Ajax jest liderem Eredivisie, drugie Eindhoven, trzeci Utrecht, więc są na dobrej pozycji. Do tego awansowali do fazy pucharowej Ligi Mistrzów, gdzie ich rywalem będzie. Patrzymy, gdzie jest tutaj Ajax. Borussia Dortmund, no i powiem wam, jest to oferta, którą wręcz chcę zaakceptować, trafić do takiej kuźni talentów. To jest trampolina do wielkiej kariery, podpisujemy kontrakt i witamy w nowym klubie. Miejmy nadzieję, że będzie to okres pełen sukcesów w karierze Kamila Grabary. Walczymy o Mistrzostwo Holandii, pewnie w rozgrywkach Pucharu Holandii też bierzemy jeszcze udział. Do tego walczymy w fazie pucharowej Ligi Mistrzów. No powiedzmy tak, jest to idealne miejsce, żeby się wybić. A my właśnie takiej trampoliny w tym momencie kariery potrzebujemy. Ponad 20 milionów Ajax dał za Grabarę, więc jest to naprawdę droga inwestycja, ale myślę, że ona się spłaci. No czy to będzie związek doskonały? To przekonamy się w trakcie trwania tej kariery. Jeśli chodzi o naszych rywali do gry w podstawowym składzie, to jest m.in. Gorter, Stekelenburg czy Pasveer, reprezentant Holandii, ale my spokojnie jesteśmy w stanie ich wygryźć. No i tutaj oczywiście podejmiemy kilka decyzji, żeby spokojnie sobie to wszystko zrobić. W dzisiejszym materiale będzie trochę mniej spotkań, żeby ten odcinek też nie był za długi. No, bo jakoś tak lubię przy transferach zrobić odrobinę krótszy odcinek. Nasza wartość rynkowa to 13 milionów. Widzicie nasze statystyki z Kopenhagi, całkiem przyzwoite. Jak widać, już niedługo możemy zadebiutować, bo zbliża się mecz ze Spartą Rotterdam. A do tego moglibyśmy zagrać jeszcze na przykład z AZ i Vitesse, takie 3 spotkania w dzisiejszym materiale. Myślę, że to byłoby optymalne rozwiązanie. Tutaj sobie spokojnie wszystko załatwiamy, no bo też przyjść do nowego klubu, to przyda się kilka nowych rzeczy wykupić. Praktycznie postaram się wykupić wszystko, co się da, bo mamy nadmiar pieniędzy, no a już w pewnym momencie nie ma ich na co wydawać, tylko można je pomnażać, a my praktycznie wykupimy wszystko, co się da. No i tak jak mówiłem, gramy w Pucharze Holandii, naszym rywalem jest Sparta Rotterdam.
Czy dostaniemy szansę? Zobaczmy. Tak jest, pojawiamy się na boisku w 78 minucie przy prowadzeniu Sparty. Oj, to jest tragiczny wynik. Musimy to poprawić. No jak widzimy, Sparta w głupi sposób traci piłkę. Brobbey, ależ piękne uderzenie. 1-1, Ajax wraca do żywych, 81 minuta. I w tym spotkaniu mamy remis. Teraz walczymy o zwycięstwo. Ocampos, ładne zagranie, Brobbey. Zagranie na pole karne, a i perfekcyjna interwencja obrońcy. Lepszej nie mógł sobie wymarzyć. Praktycznie zabrał nam bramkę. Jest Ręcz, zagranie na pole karne. Bergwijn gol, tak jest, 2-1. 85 minuta, jednak nie, jednak nie, sędzia dopatrzył się spalonego. Bergwijn nie może w to uwierzyć. Ale jak patrzymy w powtórce, była to słuszna decyzja. Ręcz zablokowany, jeszcze Alvarez. Alvarez, bomba z dystansu, gol, tak jest. 88 minuta, Ajax wreszcie prowadzi. Ależ fantastyczne uderzenie gracza z Meksyku. Ależ fiesta na boisku i teraz możemy świętować, bo awans jest na wyciągnięcie ręki. No i udało się, wygrywamy 2-1 i awansujemy do półfinału Pucharu Holandii. Praktycznie lepszego debiutu w Ajaxie nie mogliśmy sobie wymarzyć, jeśli chodzi o wynik. Ale jeśli chodzi o ilość interwencji, to zdecydowanie mogliśmy, bo praktycznie nie dotknęliśmy piłki. Nasza drużyna rządziła i dzieliła na boisku, od kiedy pojawiliśmy się na nim. Straciliśmy do tego w oczach menadżera. No więc powiedzmy sobie, jeśli chodzi o te oceny fifowskie, no to nie jesteśmy uprzywilejowani. PSV pokonało Cambuur, co nie jest żadną niespodzianką. Awans w turnieju oczywiście udzielimy klasycznej dla nas odpowiedzi, czyli przypiszemy sobie sukces, no bo dlaczego by nie? Warto trochę podbić tych punktów indywidualisty. Jako że mamy trochę inny strój, to zmienimy sobie rękawice. Weźmiemy te Predatory, bo moim zdaniem idealnie pasują do stroju. Evanilson do Brighton, Thomas Müller do Barcelony dołączył do Lewandowskiego i Frimpong do West Hamu. Najgłośniejsze transfery zimowego okna transferowego. No i tutaj przeczytaliśmy książkę klubowej legendy. Tego nie możemy jeszcze wykonać. No jako że wygraliśmy, ale bez czystego konta, bo wcześniej Pasfer wpuścił bramkę, możemy wykonać dwa treningi. Szkoda, że nie było czystego konta, bo byśmy się zbliżyli do podstawowego składu i jak zawsze przed transferem nas okłamała tabela. Ajax jest na drugim miejscu, to PSV jest liderem. Czy tak trudno to naprawić od kilku edycji? Czasem aż brakuje słów do tej gry. Wchodzimy przy 2-0. Musimy utrzymać czyste konto. No i w natarciu Ajax zespołowa akcja, nie, to była indywidualna, ależ to zagraliśmy Alvarez do pustej. Jak widać, staje się bohaterem ostatnich spotkań. Gol ze Spartą, z AZ również trafia. No ale jak widzimy, pierwsza sytuacja nasza do obrony. Jest Pavlidis. Pavlidis Grabara, fantastyczna interwencja. Odbija piłkę nad poprzeczkę. No jak widzimy, Polak tutaj ryzykownie wychodzi. Prowokuje rywali, wrzutka na bliższy słupek i Grabara jest królem przestworzy.
No i wygrywamy to spotkanie. Dwie interwencje. W porównaniu z poprzednim meczem to było wręcz Eldorado. Wygraliśmy, zachowaliśmy czyste konto, dzięki czemu nasza ocena w oczach menadżera na pewno wzrośnie, bo będziemy mogli wykonać maksymalne 4 treningi, a Z zostało tak naprawdę zdeklasowane przez nas. Nie mieli nic do powiedzenia na boisku i tak po tym meczu straciliśmy w oczach trenera. Nie no, czasem to jest naprawdę masakra. No ale Grabara do tego był kluczowy w meczu z AZ Alkmaar i z tego należy się cieszyć. Ta jedna interwencja naprawdę spektakularna. No to chyba była jedyna akcja, którą AZ stworzyło w tym spotkaniu, bo potem ta wrzutka z rożnego, no to sami widzieliście, jakiej była klasy. No i po zwycięstwie, tak jak mówiłem, i czystym koncie 4 treningi zostają wykonane. Już jesteśmy blisko overalla 79 z Vitesse Arnhem. Wchodzimy już w 55 minucie. Białek między innymi, jak widzimy, na boisku, więc musimy powstrzymywać polskiego napastnika. Ajax prowadzi do naszego zadania. Należy to, żeby się to nie zmieniło. Dobre zagranie do środka, Klaassen. Grealish, Klaassen, aj, ładnie Scherpen to wybronił. No i nadal mamy tylko jedno bramkowe prowadzenie. Zagranie do środka, Vidović. Vidović ładnie, Buckley, aj, Grabara świetnie się przesunął. I wydawało się prosto, ale najważniejsze było to przesunięcie i potem naprawdę mógł prosto interweniować. Jest rzut rożny, Tronstad. Dośrodkowanie Grabara ryzykownie, ale jak widać to się opłaciło, jest niesamowicie wygimnastykowany. Zagranie do środka, jest Brobbey 2-0. To był wyrok, 72 minuta i powoli znamy zwycięzcę tego spotkania. Brobbey w kolejnej indywidualnej akcji zagrywa do boku. Jest tutaj Sanchez, ależ zagrał ciasteczko i bramka 3-0. Ależ poklepaliśmy ich w polu karnym, oj, oj, oj. No powiem wam, to jest klasa. To jest drużyna, która rządzi i dzieli w Holandii. Brobbey, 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 aj jak się zabawił. No nikt nie był w stanie odebrać mu piłki. Jeśli chodzi o obrońców, no to Liga Holenderska nie stoi najlepiej pod tym względem. No i wygrywamy 4-0. Czyste konto. Zwycięstwo. I znów możemy wykonać 4 treningi, ale to, co robiła obrona Vitesse Arnhem, to by się w Ekstraklasie nie sprawdziła, co dopiero w lidze holenderskiej przeciwko Ajaxowi. Brobbey zagrał fantastyczne spotkanie. Ofensywni piłkarze w lidze holenderskiej mogą pokazać pełnię swoich umiejętności. Zyskaliśmy do tego w oczach trenera i wskakujemy na fotel lidera Eredivisie. Tyle samo punktów co Eindhoven, 3 więcej niż Feyenoord. A jeśli chodzi o najgorszą drużynę, to jest to Cambuur. Jeszcze Puchar Holandii. Feyenoord to będzie nasz rywal w półfinale, a tak prezentują się wyniki ćwierćfinałów. No i tutaj widzimy Bas Dost najlepszym strzelcem, ale Brobbey powoli zaczyna go gonić. Jeśli chodzi o asysty, Verman najlepszy z PSV Eindhoven i Pasveer z naszego klubu ma najwięcej czystych kont. W następnym materiale czeka nas już klasyczne 5 spotkań, m.in. mecz w Lidze Mistrzów z Borussią Dortmund. No powiem wam, będzie to rewanż za fazę grupową, bo jednak Kopenhaga nie dała rady awansować do fazy pucharowej.
A tutaj w barwach Ajaxu możemy się odgryźć za to niepowodzenie, chociaż w meczach z Borussią wcale tak źle nie było. Wiadomo, jedno zwycięstwo, jedna porażka, ale teraz potrzebujemy tak minimum jednego zwycięstwa i remisu, żeby spokojnie awansować do następnej rundy, ale czy to się uda? To już przekonamy się w najbliższych materiałach. Napiszcie, co myślicie w komentarzach o tym transferze. Moim zdaniem jest to bardzo rozwojowy transfer i Ajax to jest taka trampolina do wielkiej piłki. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!